Chyba się trochę spóźnisz na biologię.
Idziemy ratować ludzkość, Elektro?
Oczywiście, grzmotomocny.
Elo, elo, dzisiaj gramy Stumble Guys. Skiny, skiny, skiny. Mityczne takie i specjalne. Takie kroki. Takie młotki. Chciałem tylko wszystkie dodali. Se ulepszamy. No i co? Gramy! Mm, Zaczynamy, zaczynamy! No nie udało się coś widocznie. Gram, gramy dalej. No dobra, gramy, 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 gramy! Gramy, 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 gramy. Dawajcie, dawajcie, no zaczynasz, nie. Dobra. Czekajcie, krótka przerwa. Dobra, po przerwie. Dobra. Stumble Guys nagram jutro. Znaczy, no, jak mi się uda. Teraz y, zagramy w coś innego. Gramy, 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 chłopaki, gramy. Napiszcie swoje niki w komentarzu i zapraszam do grania ze mną. Tylko dzisiaj nie mogę, bo jedę do taty. Więc tak, wtorek.
O, my nick co można zmienić. Ulala. Kropka. D E B B L K Ż G Grają. Co? Idę. Dobra, po krótkiej przerwie możemy grać dalej. Dobra, krótka przerwa. Muszę zobaczyć, czy jak się robi na odcinek.